W akcji zobaczymy znowu właśnie Femke Bol. Holenderka tutaj jest ustawiona na torze numer sześć. Ona z tej szóstki, z tego najbardziej zewnętrznego toru rozpocznie ściganie na tym dystansie. A to pełen skład. Jest jeszcze na torze numer dwa Andrea Bouma, także z Holandii. Jest na torze numer trzy ta francuska Brossier, na którą zwróciliśmy już uwagę podczas dzisiejszej transmisji. Na torze numer cztery zobaczymy Finkę Lehikoinen i na torze numer pięć Louise Wieland. Ale realizator po kolei zaczął od Femke Bol.
Wieland, teraz Lehikoinen, a w dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt cztery już ją dzisiaj oglądaliśmy, w Brossier dwadzieścia trzy czterdzieści cztery.
Rekord meetingu z ubiegłego roku dwadzieścia dwa osiemdziesiąt siedem należy do Femke Bol. No i nie wiem jak Państwo, ale ja coś czuję, że ten rekord dzisiaj zostanie poprawiony, bo widzieliśmy przecież, że Femke Bol jest świetnie przygotowana i to, że po raz kolejny dzisiaj staje na bieżni, to nie oznacza, że ona tutaj nie może pobiec bardzo szybko. Jest w bardzo dobrej dyspozycji. No i zresztą jak popatrzymy na jej osiągnięcia, choćby z Mistrzostw Europy sprzed dwóch lat, tam przecież zdobyła trzy złota na czterysta metrów, czterysta przez płotki i biegała jeszcze w sztafecie, więc widać, że to obciążenie i takie nałożenie się wielu biegów nie robi na niej większego wrażenia. Popatrzmy.
Tak, dość ciekawa strategia. Podobnie jak rok temu i czterysta, i dwieście, no ale zobaczmy, skoro e, World Lead padł na czterysta metrów, no to zacieramy ręce i trzymamy mocno kciuki.
No ale Brossier oczywiście tutaj e, cały czas mocno trzyma się Femke Bol. Ona chciałaby się tam zrewanżować za ten wcześniejszy bieg. Pamiętają Państwo, jak ta rywalizacja wyglądała, ale tutaj proszę spojrzeć, dwadzieścia dwa sześćdziesiąt cztery. Znowu te ostatnie metry były piekielnie szybkie w wykonaniu Holenderki i poprawia, poprawia ten rekord meetingu dwadzieścia dwa sześćdziesiąt cztery, a było przecież dwadzieścia dwa osiemdziesiąt siedem. No więc zgarnia te wszystkie nagrody Holenderka. Co może, to <laughs> przytula, tak można zażartować.
Jest, jest niesamowita.
dwadzieścia dwa sześćdziesiąt cztery.
Zabra-, zabrakło oczywiście tutaj w, do najlepszego wyniku w tabelach, do lidera li-, do liderki list, a w ten wynik dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem, czyli sześć setnych. Natomiast proszę zwrócić uwagę, z jaką W jak niesamowitej formie jest Femke Bol, z jaką łatwością, z jaką swobodą te ostatnie pięć metrów, jak ona przyspieszyła momentalnie, widać było, jak ona odbiega rywalkom. Wielką przyjemnością ogląda się rywalizację na tym poziomie, rywalizację Femke Bol. To jest niezwykła historia, którą pisze ta dziewczyna.
Tak się zastanawiam, czy ta dwudziestoczterolatka będzie w stanie się zbliżyć do rekordu świata. Też bardzo już takiego leciwego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem Marlene Ottey. No dziewczyna z wielkim potencjałem i możliwościami, ale, ale czy można tak szybko biegać jak Ottey?
A myślę, że tutaj um, bardziej będzie Femke Bol się zastanawiała między czterysta, czterysta płotki, dwieście metrów, bardziej właśnie w kwestiach szkoleniowych, treningowych, ale przecież już widzieliśmy, że ktoś przez przypadek
Tak.